Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na Jej głowie prezentuje dzieło świętego Piotra Juliana Eymarda zatytułowane Jezus Hostia. Święty Piotr Julian Eymard, który tak bardzo ukochał Eucharystię, zawiera w tym dziele praktyczne wskazówki do adoracji oraz szereg tematów, z których każdy uczy nas znać lepiej i kochać goręcej Jezusa Hostię. Bóg serca. Z Księgi Mądrości. Rozumiejcie o Panu w dobru. Do szacunku instynktownego i hołdu zewnętrznego musi się przyłączyć szacunek miłości. Pierwszy składa hołd godności Zbawiciela, ten drugi czci jego dobroć. Pierwszy jest uszanowaniem sługi, drugi czcią synowską. Do tego drugiego Zbawiciel przywiązuje szczególniejszą wagę i ograniczanie się do szacunku czci zewnętrznej byłoby pozostawaniem na progu. Pan Jezus pragnie szczególnie być czczony w dobroci swojej. W Starym Zakonie było inaczej. Bóg wyrył na swej świątyni napis: Drżyjcie, zbliżając się do świętości pańskich, gdyż trzeba było do drżenia doprowadzić Żydów i prowadzić ich poprzez strach. Ale dziś po wcieleniu Zbawiciela Pan Jezus chce, by Mu służono z miłości. Na swym tabernakulum napisał: Pójdźcie do mnie wszyscy, a ja was ochłodzę. Pójdźcie, jestem cichy i pokornego serca. Podczas swego śmiertelnego życia Zbawiciel zdobywał sobie tytuł dobrego nauczyciela i uczniowie Jego, a nawet nieprzyjaciele nazywali Go dobrym mistrzem. Specjalnie w Eucharystii Pan Jezus pragnie radować się swym tytułem dobrego nauczyciela, boć On nie tylko nie zmienił się, lecz zwiększył swą poufałość ku nam. Pan Jezus pragnie, byśmy myśleli o Jego czułości, by rozszerzało się serce nasze, aby szczęście ujrzenia Go pociągało nas do Jego stóp.
To jest racja bytu Jego zasłony sakramentalnej. Oddalamy się od tego, co jest wielkie, zbliżamy się ku temu, co jest raczej dobre. I gdyby Zbawiciel ukazał swą chwałę, zatrzymalibyśmy się, nie ośmielając się dążyć do Jego serca. Bylibyśmy podobni Żydom. Zbawiciel chce nas mieć za dzieci, to też nie pragnie szacunku tylko zewnętrznego. Uznaje go tylko za odruch pierwotny, który nas doprowadzi do Jego serca i pozwoli nam tam pozostać w pokoju. Gdybyśmy widzieli Pana Jezusa w Jego wielkości, drżelibyśmy, padlibyśmy na twarz. Nigdy nie zdobylibyśmy się na akt miłości, bo nie jesteśmy jeszcze w niebie. Są książki, które mówią tylko o majestacie Bożym. Dobre są jako przejście, lecz nie należy na nich się zatrzymać i z nich uczynić całej swej modlitwy, bo to zbyt męczy. W obliczu tak dobrego Pana Jezusa można się modlić godzinę, dwie, bez żadnego wysiłku ducha. Jeżeli przyjdą roztargnienia, to się za nie przeprasza za każdym razem, jak się nasuną. Nie znuży to, bo wiemy, że za każdym razem otrzymamy przebaczenie. W przeciwnym razie po paru roztargnieniach porzucilibyśmy modlitwę, całkiem będąc zniechęceni. Rozpatrując dobroć Zbawiciela, oddajemy Mu cześć. To zaś zmusi Jego dobroć do postawy czynnej. Dobroć ta bowiem przelewać się może jedynie na to, co jest niżej od niej. Umiejscawiając się więc nisko, czyniąc się bardzo małym, sprawiamy to, że obsypani jesteśmy łaskami i słodkimi porywami. Stajemy wówczas w jednym rzędzie z biednymi, małymi, których Pan Jezus tak kochał. Mówi się do Zbawiciela: jesteś dobry, oto masz gdzie wyładować Twą dobroć. Wtedy słowa płyną. Inaczej postępujemy w modlitwie niż wobec królów, kiedy drżymy i milczymy, nie wiedząc, co powiedzieć. Eucharystia przez swą słodycz czyni modlitwy nasze łatwiejszymi i słodszymi. Unikajmy jednak wynoszenia się z łaski, uważania się za jej posiadaczy. Zbawiciel tego nie lubi. On nam łaski wypożycza, byśmy je wykorzystali na Jego chwałę. Gdy jednak zaczynamy się chełpić, dopuszcza na nas roztargnienia, by nas upokorzyć.
Chcielibyśmy modlić się bez roztargnień i nie możemy. Mówimy wówczas, porzucę chyba modlitwę, bo na niej tylko grzeszę. Pamiętaj, że to jest fałsz. Oddaj się dobroci Zbawiciela, a nie będą cię przerażały błędy. Miłosierdzie je wybaczy, jest ono we własnej osobie przed tobą. Ten kult miłości powinien nas doprowadzić do Zbawiciela z wielką ufnością. Uosabiajmy Jego miłość, powiadajmy Mu: Panie, oto jestem ja, któregoś tak ukochał, tak oczekiwał. Ja, ku któremu wyciągasz ramiona. Ta myśl cię rozpali. Powtarzaj sobie mocno, że Pan Jezus kocha cię osobiście. Nie można pozostać nieczułym wobec takiej myśli. Jest to tajemnica skupienia prawdziwego, a nie sztucznego. Aby być skupionym, a jednak działać i wypełniać swe obowiązki stanu, zatop się w dobroci Zbawiciela. Serce Twe działać będzie w Nim, a to jest właśnie skupienie. Jednocześnie umysł Twój będzie wolny, niezależny i będziesz mógł go zastosować do wszystkiego, co zechcesz. Serce kieruje życiem umysłowym, rządzi nim i wpływa na nie. W ten sposób obecność Boża może łączyć się ze wszystkim. Jeżeli zaś duch Twój zechce pozostawać wyłącznie pod wpływem majestatu i wielkości Boga, przygnębia się, gubi i traci z oczu albo Boga, albo obowiązki. Skupienie serca jest jedynie prawdziwe. Bóg udzielił nam tylko cząsteczki rozumu, który prędko się wyczerpuje, lecz za to bardzo wiele dał nam serca. Serce może kochać coraz bardziej i obecność serdeczna Boga może łączyć się ze wszystkim. Ona dodaje odwagi i pobudza. Dzięki niej wiemy, że Pan Bóg jest dobry i miłosierny. Żyjemy w Jego dobroci. W ten sposób i sługa opłacany śpieszy na znak Pana, lecz nie należy mu się wdzięczność, ponieważ dba o swój zysk. Posłuszeństwo synowskie ma specjalne zabarwienie, którego nic nie zastąpi, które nie nuży. Jest ono serdeczne, pozbawione miłości własnej.
Zbawiciel takiej miłości od nas żąda. Pozostawia z niej strumyk dla rodziny, ale cały prąd chce mieć dla siebie. Dajmy Mu wreszcie całe serce. A więc rozpoczynając modlitwę, oddajmy hołd i pokłon instynktowny, głęboki dla Jego majestatu. Ale przechodźmy szybko do dobroci Jego i pozostańmy w niej. Trwajcie w miłości mojej. Wysłuchane treści pochodzą z dzieła świętego Piotra Juliana Eymarda, zatytułowanego Jezus Hostia. Pełna wersja audiobooka, wersja książkowa i e-book dostępne na stronie na jej głowie kropka p l.